I tak jest zawsze. Cześć, chłopaki. No tak jest zawsze. Dorośli w weekendy się bawią, a my w poniedziałek, żeby mieć lekcję, musimy sobie sami przynieść krzesełka. Szok! Niedowierzanie! Hello! Wstyd!
Siemano, siemano.
Cześć, Wojtek, nosiłeś krzesełka?
No chyba ty.
Siadaj, Wojtek, zaraz pani przyjdzie.
Szczęść. Dobry. Jak doskonale wiecie, w planie macie teraz geografię, prawda?
Co?
Tak, tak, geografię.
Jako że pani Hermenegilda, podobnie jak pozostali nauczyciele, ulegli epidemii grypy. I tak się składa, że jestem jedynym zdolnym do pracy pedagogiem w tej placówce. Z tego powodu będziecie mieć ze mną zastępstwo na wszystkich lekcjach do końca tygodnia. Koniec z tymi wygłupami. Na początek lista obecności. Czesława.
Jestem tutaj, proszę księdza.
Widzę cię, Czesiu. Trudno nie zauważyć. Pan Nowak. Pan Nowak. Panie Nowak! Co to mają być za wygłupy? Przecież każdy normalny człowiek wie, że do szkoły z transparentem się nie przychodzi, prawda? Ile razy ja i inni nauczyciele mówiliśmy, aby do szkoły z transparentem nie przychodzić? Było tak mówione? Mówiłem ja i inni? Mówiłem? Ujęło mnie pańskie przepraszam. Proszę siadać. Dalej. Pan Żal. Panie Żal, znowu wygłupy. Co to jest jakiś dzień wariata? Przecież każdy normalny człowiek wie także, że plecak nosi się na plecach.
No kolego, całej lekcji na ciebie nie mamy.
Nie może się pan zachowywać jak reszta kolegów?
Proszę księdza, on nie ma kolegów.
Nie dziwię się, Czesiu. No zakładaj, zakładaj. Ty, w głowie to tylko te plastacjony i plastacjony.
PlayStation!
Dobrze, że chociaż z niemieckiego jesteś dobry.
I ty przestań się tak do księdza bezczelnie śmiać.
Że pan ma nowy plecak z Hannah Montana, to nie znaczy, że pan musi się tak popisywać. Dalej. Orliński.
Jestem.
Nowość. Język polski. Jak już wspomniałem, napiszemy sobie dyktando. Proszę wyjąć karteczki.
Gotowe? Na szczęście jestem dobrze przygotowana.
Czesiu, gdzie twoja karteczka?
Już, już, proszę księdza. Nie ma za co.
No, uwaga, zaczynamy. Mojżesz skorzystał ze wsparcia gorejącego krzewu i nakazał pokropić jagnięcą krwią odrzwia żydowskich chałup, w którychże zamieszkiwali ortodoksyjni Żydzi, tacy jak Hiob i Kohelet, a także pozostali patriarchowie, między innymi Ezechiel i Micheasz. Tu się patrz! Micheasz! Micheasz! Padł. Izraelici dopuszczali się grzechu bałwochwalstwa, to jest jedno słowo, Czesiu, a także obżarstwa i pychy, co potępił Jan Chrzciciel, Boga Czciciel. Biologia. No córko, w takim razie słucham.
Tak więc pytanie brzmi, gdzie są najlepsze warunki do rozmnażania ryb? No więc odpowiedź oczywiście brzmi, że najlepsze warunki do rozmnażania ryb są oczywiście nad Jeziorem Galilejskim.
A dlaczego tu się nasuwa takie pytanie? Otóż oczywiście dlatego, że nad Jeziorem Galilejskim lata dużo samolotów. Tak, gdyż jezioro to położone jest pod korytarzem powietrznym, z którego korzysta większość linii lotniczych. To znaczy nie, no ale tak, no ale nie do końca. Chodzi o to, że tymi samolotami, to znaczy tym samolotem, Jezus, on tam przyjechał na wakacje. Tak, na taki rekreacyjny odpoczynek sobie tam przyjechał, tam sobie odpoczywał, pływał kajaczkiem, troszkę rowerem wodnym, opalał się na plaży, potem sobie chodził po wodzie, ale tylko do boi, bo dalej oczywiście ratownik nie pozwalał.
Miau.
No i ten Jezus tam sobie wypoczywał, bo pogoda była bardzo ładna.
Miau. Miau. Miau.
No i ten Jezus razem ze swoim kotem
Miau. Miau.
miał, tak, Jezus on tam miał siedem chlebów miał, tak, miał 7 chlebów, gdyż wziął ze sobą, bo to był długi weekend i nie wiedział, czy przypadkiem supermarkety nie będą nieczynne.
Miau.
A wziął takie pieczywo, jakie lubi, a lubiał chleb, a nie bułki. No i dla kota też wziął, tak.
Miau.
No i razem z tym kotem na plaży, jak na wielkiej kuwecie sobie jedli.
Miau. Miau.
No i ten Jezus miał po raz drugi, tak, miał dwie fale miał, tak.
Miau. Miau.
I na tych falach na desce surfingowej sobie pływał, jak wiatr oczywiście zawiał. To znaczy nie, no ale tak, no ale nie do końca. Chodzi o to, że miał dwie ryby, tak, miał dwie ryby, 7 chlebów, to wszystko rozmnożył i właśnie dlatego najlepsze warunki do rozmnażania ryb są nad Jeziorem Galilejskim.
Miau.
To wszystko?
Więcej nie pamiętam.
Matematyk.
Zrobiłaś to zadanie z tymi królami?
No zrobiłam, ale nie wiem, czy dobrze.
A jak ci wyszło?
No mi wyszło, że 5.
A mi wyszedł pierwiastek z trzech.
Pierwiastek z 3 króli?
No, zrobione.
Co?
Tak, tak.
To zapiszcie sobie jeszcze pracę domową. To będzie tak. Judasz miał 30 srebrników i założył je na lokacie u znajomego faryzeusza.
który zaproponował mu 2,5% zysku miesięcznie. Pytanie. Ilu Jezusów musiałby zdradzić Judasz, aby po pół roku na lokacie mieć 91 srebrników? Religia. Nie no co, wy nie wygłupiajcie się. Wy naprawdę? Nie no przecież to religia, prima aprilis już był. Siadajcie, luzik. Poróbcie sobie coś tam. A jak będziecie grzeczni, to pokażę wam na chemii, jak zamieniać wodę w wino.
No ale drodzy Państwo, śmielej te oklaski, no kurczę, taka ekipa, ekipa Wam. Z naszą cioteczką tutaj, drodzy Państwo, jako frontmentka kabaretu Wam.